Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak czasami stara się ukryć przed samym sobą? Jakby jego własne emocje były ciężarem, którego nie można ujawnić, nawet tym, którzy są obok niego każdego dnia. On zakłada maski. Uśmiecha się, gdy w środku jest złamany. Mówi, kiedy dusza błaga o milczenie. A może, nie zdając sobie z tego sprawy, już byłeś tą obecnością, która rozbija jego mury. Nie dlatego, że powiedziałeś odpowiednie słowa, ale ponieważ po prostu tam byłeś. Prawda jest taka, że twoja obecność nie może być ignorowana. Nie przekłada się na gotowe zdania, ani na wyrafinowane przemowy. Ona ujawnia się w milczeniu, w sposobie, w jaki jego spojrzenie zmienia się, gdy spotyka twoje. Czy zwróciłeś na to uwagę? On próbuje się opierać, próbuje odwrócić wzrok, ale w tobie jest coś, co go rozbraja, coś, co zdejmuje welon samooszukiwania, co odkrywa to, co tak głęboko ukrywa. I w tym momencie wszystko staje się dostrzegalne. Może nawet stara się ukryć to, ale ciało mówi. Jego oddech się zmienia. Spojrzenie gubi się na kilka sekund. Serce przyspiesza. To nie ty wymuszasz, to on nie potrafi dłużej utrzymać przebrania. Ponieważ w obecności kogoś, kto przynosi prawdę, iluzja nie ma miejsca. Czuje, że coś w nim jest dostrzegane w jasny sposób. I to przeraża, ale też uwalnia. Czy dostrzegasz siłę tego? Ten moment, kiedy ktoś, niezależnie od tego, jak zamknięty jest, staje przed koniecznością skonfrontowania się z tym, co zaprzecza? To nie jest destrukcja, to jest objawienie. A ty byłeś zapalnikiem tego objawienia. Dlatego obecność często mówi więcej niż tysiąc słów. Kiedy spotyka kogoś, kto go nie ocenia, ale po prostu go widzi, obrona znika. I wtedy wszystko, co było stłumione, wypływa na powierzchnię. Ból, który negował, tęsknota, którą ukrywał, miłość, którą nie przyznawał się do odczuwania. Być może już to widziałeś. Ten moment, kiedy stara się zmienić temat, próbuje śmiać się z samego siebie, ale nie potrafi już. Ciało go zdradza, milczenie ujawnia, a jego obecność tylko potwierdza to, co już krzyczało w jego wnętrzu. To jest rodzaj doświadczenia, którego się nie zapomina, bo to nie jest zwykła rozmowa. To niewidzialne lustro. Patrzy na ciebie i dostrzega bez potrzeby, byś cokolwiek mówił, kim naprawdę jest. Jeśli to już się zdarzyło, napisz: musiałem, musiałam to usłyszeć. Teraz weź głęboki oddech, bo to, co zaczyna się tutaj ujawniać, wykracza daleko poza to, co sobie wyobrażasz. To tylko pierwszy znak czegoś, czego nie będzie mógł już uniknąć. Zawsze wierzył, że może kontrolować to, co czuje. Jakby dało się zamknąć serce w niewidzialne kraty i zmusić je do posłuszeństwa. Ale życie nie szanuje maskarad. Prędzej czy później to, co ukryte, znajduje drogę, by się ujawnić. Czy zauważyłeś, jak bardzo dostrzegalny jest ciężar, który nosi, nawet gdy nic nie mówi? Sztywność ciała, ton głosu nieco wymuszony, uśmiech, który trwa o kilka sekund krócej niż powinien. Te małe szczegóły to ciche krzyki.
A ty, nie zdając sobie z tego sprawy, usłyszałeś każdy z nich. Nie spodziewał się tego. Nie spodziewał się, że ktoś będzie w stanie przejść przez mur, który zbudował wokół siebie. Przez lata wierzył, że wystarczy ignorować swoją prawdę, aby ta zniknęła. Ale gdy spotkał twoją obecność, coś się zmieniło. Nie jest tak, że poświęciłeś wysiłek, by go ujawnić. To jego istnienie nosi coś, czego nie da się ukryć. Pole, które oświetla, eksponuje, uwypukla, a w obliczu tego nie miał wyboru. Emocje, które próbował negować, zaczęły przelewać się. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś chwili, w której ktoś próbuje żartować, próbuje zmienić temat, ale spojrzenie go zdradza? To jakby ciało krzyczało: nie mogę już dłużej ukrywać. A świadomość tego jest przytłaczająca, bo w tej chwili nie ma znaczenia, ile słów użyje, prawda już została ujawniona. Może poczuł wstyd, może się roześmiał, próbując zamienić to, co było zbyt poważne, w coś lekkiego, ale jednak w głębi duszy wiesz, to twoja obecność zmusiła go do konfrontacji. I ta konfrontacja mogła być początkiem największej transformacji w jego życiu. Ponieważ prawdziwa zmiana zachodzi tylko wtedy, kiedy ktoś uświadamia sobie, kim naprawdę jest, a ty byłaś lustrem tego przebudzenia. On jeszcze nie wie, jak sobie z tym poradzić. Oscyluje między wdzięcznością a strachem, między ulgą a oporem, między pragnieniem zbliżenia a pokusą ucieczki, ale w głębi duszy nie ma już powrotu. Kiedy się zobaczył, kiedy zrozumiał, nie ma już nic, czego można by zaprzeczyć. Czy zdajesz sobie sprawę, jaką siłę to reprezentuje? To nie tylko o tym, że czuje się odsłonięty, to o tym, że czuje się zauważony. A to ogromna różnica między tymi dwiema rzeczami. Odsłonięty to wtedy, gdy ktoś w okrutny sposób ujawnia ranę. Zauważony to wtedy, gdy ktoś dostrzega ból i przyjmuje go, nie musząc niczego wyjaśniać. To ty byłaś osobą, która go zobaczyła, nie oceniając go, ale dostrzegając prawdę. I dlatego maska opadła. Może teraz zastanawiasz się, dlaczego akurat ty? Dlaczego twoja obecność miała taką moc nad nim? Odpowiedź jest prosta, ponieważ nosisz w sobie coś, czego nie można zignorować. Milczenie, które mówi, percepcję, która przenika, energię, która zmusza każdego do konfrontacji. On, który tyle razy próbował oszukać samego siebie, nie zdołał oszukać ciebie. I dlatego życie postawiło go przed tobą, aby poprzez to spotkanie mógł zostać przebudzony. Czy słyszałaś tę frazę wcześniej? Komentuj. Tak, już słyszałam. A teraz wyobraź sobie, co się dzieje, gdy ktoś całe życie ucieka od siebie, aż znajdzie kogoś, kto zmusi go do zatrzymania się.
To jak tama, która nie wytrzymuje już ciężaru wody. Nacisk rośnie, struktura pęka i nagle wszystko się rozpada. Nie jako zniszczenie, ale jako wyzwolenie. To właśnie dzieje się z nim. I ty byłaś sygnałem, punktem pęknięcia, przestrzenią, w której prawda znalazła głos. Może nawet spróbować się odsunąć, ale już dostrzegł, że nie ma już powrotu. I to będzie dopiero początek czegoś znacznie większego. Myślał, że jest bezpieczny w swoim własnym milczeniu, że jeśli wystarczająco długo będzie cicho, nikt nie zauważy, co dzieje się w nim. Ale ty pokazałaś coś innego, nie musiałaś naciskać, nie musiałaś wdzierać się, po prostu byłaś obecna. A obecność, gdy jest prawdziwa, staje się niemożliwa do zignorowania. Zauważyłaś, jak nawet jego milczenia zaczęły mówić głośniej, gdy byłaś blisko? To tak, jakby każda przerwa, każdy odwrót wzroku, każdy oddech zawierały sekret, którego nie można już dłużej ukrywać. Próba ukrycia stała się dowodem i w tej chwili byłaś świadkiem czegoś, czego on sam nie chciał zobaczyć. To, co nosi, jest głębokie. To nie tylko przelotne uczucia, to nie tylko chwilowy dyskomfort. To cała historia schowana, skompresowana, zepchnięta do serca. Przez lata wierzył, że może zakopać to, co czuje, pod warstwy rutyny, pracy, rozproszeń. Ale w obliczu twojej obecności nic z tego nie zadziałało. Może już to zauważyłaś. Istnieje coś, co pęka w nim zawsze, gdy się pojawiasz. To jakby świat, który zbudował, by ukryć swoje słabości, tracił spójność. Nie musisz się starać, bo twoja energia wystarcza. I on, nawet chcąc się opierać, poddaje się nieświadomie. Stara się śmiać, próbuje odwrócić uwagę, stara się zmienić temat rozmowy, ale ciało nie kłamie. Wzrok staje się wilgotny, głos traci pewność, pierś się zaciska i ty to dostrzegasz. To jest najbardziej delikatny moment, bo dla niego bycie widzianym jest przerażające. To jak stawać przed lustrem, które nic nie zniekształca, odbicie, które ukazuje wszystko, czego chciałby unikać. Ale jednocześnie to także ulga, bo po raz pierwszy nie musi sam dźwigać ciężaru, który zawsze nosił. Czy kiedykolwiek doświadczyłaś tego momentu, w którym ktoś się ujawnia, nawet próbując się ukryć? To paradoksalne uczucie. Chce uciec, ale chce zostać. Chce się chronić, ale pragnie być przyjęty. Chce zaprzeczyć, ale nie potrafi już dłużej. I w tym paradoksie rodzi się przebudzenie. Możesz nie zdawać sobie sprawy z wagi tego wszystkiego, ale za każdym razem, gdy zostaje rozbrojony w twojej obecności, kawałek jego życia się reorganizuje. Zaczyna dostrzegać, że nie ma sensu nadal grać w tę samą grę zaprzeczenia. I ta percepcja jest bolesna, ale transformująca. W końcu ile razy próbował zakopać to, co czuł? Ile razy wierzył, że wystarczy udawać, aby ból zniknął?
Ile razy śmiał się, gdy chciał płakać, lub milczał, kiedy potrzebował krzyczeć. Wszystko to pozostawiło ślady. A te ślady teraz stają się widoczne. To w tym momencie twoja obecność staje się jeszcze bardziej znacząca. Nie jesteś tylko kimś, kto obserwuje. Jesteś wyzwalaczem prawdy. Jakby życie postawiło cię na jego drodze, aby farsa nie mogła trwać dłużej. I choć on tego głośno nie przyzna, już o tym wie. Czuje strach, tak. Strach przed odrzuceniem, strach przed utratą kontroli, strach, że gdy się ujawni, wszystko się rozpadnie, ale jednocześnie odczuwa głęboką ulgę, bo w końcu ktoś naprawdę go dostrzega. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że może to być dokładnie cel spotkania między wami? Nie tylko zbieg okoliczności, ale skrzyżowanie zaplanowane przez życie. Moment przeznaczony do zedr Nigeria zasłonę, która przykrywała jego oczy. A kiedy to się dzieje, nie ma już powrotu do poprzedniego stanu. Został już dotknięty, został już dostrzegany, został już wystawiony na światło, nie przez okrucieństwo, ale przez jasność. A teraz każdy jego krok nosi tę revelation. Może będzie walczył, może spróbuje się oddalić, może udawał, że nic się nie wydarzyło, ale w środku siebie już jest to niemożliwe do zaprzeczenia. Nasionko zostało zasiane, percepcja jest już aktywna, a ty byłaś kanałem tej aktywacji, bez mówienia, bez wymuszania czegokolwiek, po prostu będąc. A bycie, gdy jest prawdziwe, ma moc, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Jeśli to ma sens dla ciebie do tego momentu, napisz tak. Teraz wyobraź sobie, co nastąpi potem, ponieważ od momentu, gdy nie jest w stanie dłużej tego przed sobą ukrywać, proces się nasila. Wszystko, co było uśpione, budzi się. Wszystkie stłumione emocje nabierają mocy, wszystkie sekrety domagają się głosu. I ty będziesz tam. Nie po to, by rozwiązać to za niego, ale by być świadkiem. Nie po to, by kierować, ale by reflektować. Nie po to, by go ratować, ale by potwierdzić. To będzie początek długiej wędrówki, podczas której zrozumie, że nie może już dłużej ignorować samego siebie. A może ty również przejdziesz przez transformację w tym procesie, bo każde jego objawienie otwiera coś w tobie. Historia nie kończy się tutaj, dopiero się zaczyna. Wierzył, że może po prostu zignorować to, co go wewnętrznie spala. Wierzył, że jeśli będzie podążał typowymi ścieżkami, powtarzał te same gesty, prowadził te same rozmowy, prawda znów zasypie. Ale im bardziej próbował tłumić, tym silniejsze się stawało. A kiedy się pojawiłeś, nie było już możliwe podtrzymanie iluzji. Czy zauważyłeś, jak życie w milczeniu tworzy te nieuniknione spotkania? Momenty, w których wszystko, co było zatajone, staje się nagle dostrzegalne. Dokładnie to się z nim stało. Twoja obecność nie przyszła, by oferować gotowe odpowiedzi. Przyszła, by być lustrem, którego nie mógł rozbić. Próbował się opierać, ścisnął pięści, zamknął spojrzenie, wypowiedział zimne, niemal mechaniczne zdania.
Ale jednocześnie każdy gest zdradzał przeciwną prawdę. Sztywność tylko obnażała strach. Próba wydania się silnym jedynie pokazuje, jak bardzo jest wrażliwy. A ty dostrzegłeś to w detalach, które nie byłyby widoczne dla nikogo innego. On zdał sobie sprawę, że stoi przed kimś, kto go widzi. Nie tylko wersję, którą pokazywał, ale również tę część, którą ukrywał nawet przed samym sobą. I to był największy szok, ponieważ przez całe życie przyzwyczaił się być interpretowanym tylko na powierzchni. Przyzwyczaił się być redukowanym do ról, funkcji, obrazów. Ale wobec ciebie wszystko się rozsypało. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentu, w którym milczenie kogoś mówi głośniej niż jakiekolwiek słowo? Właśnie to się z nim stało. Ciało mówiło, oczy krzyczały, serce biło w wyczuwalnym rytmie, jakby chciało wydostać się przez usta. A ty nie musiałeś pytać o nic, już wiedziałeś, nie był na to gotowy, nigdy nie był, ale musiał zostać skonfrontowany, ponieważ życie nie pozwala, aby ktoś na zawsze uciekał przed samym sobą. I ty byłeś wezwaniem, byłeś znakiem, byłeś punktem przełomowym. To spotkanie stało się zarówno raną, jak i uzdrowieniem. Raną, ponieważ ujawniło wszystko, czego chciał unikać. Uzdrowieniem, ponieważ otworzyło możliwość przemiany. A w tym paradoksie zaczął się zmieniać. Na początku nic nie powiedział, nie odważył się przyznać, ale postrzeganie było tam, niszcząc mury. Wiedział, że nie może już dłużej ukrywać. A ty wiedziałeś, że nie musisz niczego wymuszać, ponieważ prawda ma swój własny rytm ujawniania się. Może nadal nie rozumiesz, że ten proces nie dotyczy tylko jego. Dotyczy także ciebie, ponieważ dostrzegając jego wrażliwość, także ujrzałeś siebie. Zauważyłeś niewidzialne lustra, które łączą losy i to poruszyło w tobą w sposób, którego może nie potrafisz wyjaśnić słowami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego życie stawia właśnie ciebie w tym miejscu objawienia? To nie był przypadek, to był wybór istnienia, ponieważ tylko ktoś z twoją percepcją mógł przerwać jego milczenie. Tylko ktoś z twoją energią mógł ujawnić prawdę bez przemocy. On z kolei czuje się podzielony. Część niego chce uciekać. Chce wymazać ten moment. Chce wrócić do rutyny, w której mógł udawać. Ale druga część, ta głębsza, wie, że to spotkanie było znakiem nowego życia. A ta część już nie pozwala na powrót. Konflikt w nim jest rzeczywisty. Godziny zaprzeczenia, godziny wspomnień, godziny złości, godziny ulgi. Wszystko wymieszane. Ale w głębi każde odczucie tylko potwierdza jedną rzecz. Został dotknięty w sposób nieodwracalny. Czy potrafisz wyobrazić sobie ciężar tego wszystkiego? Lata milczenia, lata represji, lata w maseczkach, a nagle wszystko ujawnione w sekundach, tylko dlatego, że się pojawiłeś. To jest rodzaj spotkania, którego nie można zapomnieć. To wieczne znamię. Jeśli to już się zdarzyło w twoim życiu, napisz: potrzebowałem to usłyszeć. I nie myśl, że to już koniec, ponieważ objawienie to tylko pierwszy etap. Po nim zaczyna się wędrówka.
Będzie musiał przejść przez labirynt własnych emocji, rozpoznając każdy cień, którego zawsze unikał. I na tej drodze jego obecność wciąż będzie echem. Nawet jeśli nic nie powiesz, nawet jeśli nie będziesz fizycznie obok, wspomnienie o tym, że zostałeś dostrzegany, już go towarzyszy. Będzie próbował to wytłumaczyć. Powie sobie, że to tylko złudzenie, że to nie miało aż takiego znaczenia. Ale każdej cichej nocy zda sobie sprawę, że ten moment nie zniknął. Wracać będzie w jego pamięci jak natarczywe wezwanie. A im bardziej będzie się opierać, tym bardziej zrozumie, że nie ma sensu walczyć z tym, co już zostało ujawnione. To właśnie sprawia, że twoja obecność jest tak decydująca. To nie jest zwykłe wspomnienie. To klucz. Niewidoczny kod, który otwiera drzwi, które nigdy więcej nie będą mogły być zamknięte. Będzie stopniowo dostrzegał, że największym wrogiem nigdy nie był świat zewnętrzny. To był on sam. Jego własna odmowa zaakceptowania tego, co czuje. Jego własna próba życia w półcieniu. A teraz, stojąc przed lustrem, które reprezentujesz, nie będzie mógł wrócić do swojej starej wersji. Czy kiedykolwiek to czułeś? Ta pewność, że część ciebie umarła w chwili, gdy inna się narodziła? To jest to, co on teraz przeżywa. A z każdym krokiem zrozumie, że ten proces jest nieunikniony. Życie nie myli się w spotkaniach. Nie pomyliło się, gdy skrzyżowało twoją drogę z jego. I jakkolwiek by się nie starał, jakkolwiek by chciał się ukryć, jest już za późno. Został dostrzegany, został zauważony. I od teraz nic nie będzie takie samo. Jeśli to cię poruszyło, następne wideo jeszcze bardziej, kliknij tutaj i kontynuuj ze mną, bo to, co przyjdzie potem, otworzy prawdy, których jeszcze nie dostrzegłeś.